W bazie danych przechowujemy mnóstwo informacji, które są pogrupowane tematycznie w tabelach. Przykładem takich tabel może być prezentowana tabela pracownicy, która przechowuje informacje o załodze. Nie muszę chyba nikogo przekonywać, że kluczową umiejętnością jest odczytywanie zgromadzonych danych. Dane, które widzimy, kierownik może wykorzystać do planowania wynagrodzeń, a księgowa do ich wypłaty. Zatem niemalże każdego dnia w sposób naturalny rodzi się w nas chęć odpytywania tabel, czyli pisania zapytań, które będą nam zwracały dane z tabel. Wobec tego napiszemy zapytanie, które odpyta naszą tabelę i zwróci wszystkie skrywane przez nią informacje. Jednak zanim pokażę Wam, jak napisać takie zapytanie, zastanówmy się, co koniecznie powinno ono zawierać. Skoro w bazie danych może być wiele tabel, to logiczne jest, że powinno ono wskazywać, którą tabelę chcemy odpytać. Idąc dalej tym tropem, dochodzimy do wniosku, że w tabeli może być wiele kolumn, więc także powinniśmy wskazać, które kolumny chcemy zobaczyć. Przekładając nasze logiczne myślenie na kod, musimy posłużyć się instrukcją, która będzie składała się z dwóch klauzul. Pierwsza klauzula to select. Służy ona do wyspecyfikowania listy kolumn, które chcemy zobaczyć w wyniku. Druga klauzula to from, która służy do zdefiniowania źródła danych, czyli pochodzenia kolumn, które znajdują się w klauzuli select. Do wskazania wszystkich kolumn możemy posłużyć się gwiazdką. Natomiast źródłem danych będzie tabela, czyli wskazujemy konkretną tabelę poprzez podanie jej nazwy. Na końcu instrukcji nie zapominamy o średniku. I to w zasadzie wszystko. Program będzie wiedział, z jakiej tabeli jakie kolumny chcemy zobaczyć. Zatem nasza instrukcja powinna wyglądać następująco. Select gwiazdka, ponieważ chcemy w wyniku zobaczyć wszystkie kolumny tabeli, którą zamierzamy odpytać. Dalej from pracownicy, gdyż właśnie tą tabelę chcemy odpytać. Przed nazwą tabeli znajduje się nazwa schematu, by jednoznacznie wskazać tabelę, o którą nam chodzi. Już wiesz, jak odpytać tabelę. Jednak jak patrzę na to zapytanie i jego rezultat, dochodzę do wniosku, że najczęściej jednak nie będzie zainteresowany wszystkimi kolumnami, a jedynie konkretnymi. Ponadto użycie gwiazdki do wskazania listy kolumn nie jest dobrą praktyką, gdyż nie kontrolujemy zbioru kolumn, które zobaczymy w wyniku. Oczywiście dziś widzimy pięć, ale już jutro projektant bazy danych może rozbudować tabelę o kolejne kolumny i nasze zapytanie nieoczekiwanie zacznie zwracać większą liczbę kolumn. Ponadto nie kontrolujemy, w jakiej kolejności zostaną zwrócone kolumny. Użycie gwiazdki powoduje, że kolumny zostaną zwrócone w kolejności, w jakiej były one wymienione w instrukcji tworzącej tabelę. Jakiekolwiek zmiany w strukturze tabeli, na przykład dodanie i usunięcie kolumny, może spowodować, że kolejność kolumn ulegnie zmianie.
Zatem co zrobić z gwiazdką? Spójrz na skład instrukcji select. W miejsce gwiazdki możemy podać nazwę kolumny, czyli zapytanie select imię from pracownicy zwróci nam jedną kolumnę i tą kolumną jest imię pracownika. Jeżeli chcemy w wyniku zobaczyć więcej kolumn, na przykład dział, identyfikator pracownika, imię i nazwisko, to oczywiście w klauzulze select możesz umieszczać wiele nazw kolumn, ale muszą być one odseparowane przecinkami. Wobec tego uzupełnię składnię zapytania o ten element. Teraz lista kolumn to nic innego jak ciąg. Kolumna, przecinek, kolumna, przecinek i tak dalej. Tym sposobem możesz wymienić wszystkie kolumny z tabeli, którą odpytujesz. Nasze zapytanie, które ma zwracać cztery kolumny, będzie wyglądało w następujący sposób. Wymienione są w nim konkretne nazwy kolumn, pomiędzy którymi znajdują się przecinki. I tym sposobem masz pełną kontrolę nad kolumnami, które zwracane są przez zapytanie. Czy w takim razie gwiazdka jest na wymarciu? Na pewno nie. Musisz dostrzec, że programiści tworzą kod docelowy, piszą też zapytania pomocnicze. Wyobraź sobie, że rozpoczynasz pracę z jakąś bazą danych i ktoś prosi ciebie o zwrócenie danych adresowych pracownika. Nie usiądziesz i nie napiszesz od ręki takiego zapytania, gdyż nie znasz bazy danych, jej tabel. Nie wiesz, w jakich kolumnach jakie dane są wprowadzone. Czy numer domu to oddzielna kolumna, czy też nie. Naturalne jest, że odruchowo napiszesz niedbale select gwiazdka from pracownicy. Zapoznasz się z danymi, a następnie napiszesz dobre docelowe zapytanie, w którym zamiast gwiazdki użyjesz nazw kolumn z tabeli źródłowej.